Zawsze dyskusje na temat miejsc na listach są burzliwe.
Platforma Obywatelska nie myślała o wystawieniu swojego kandydata?
Nie, nie myślała. Pani prezydent Sabina Nowosielska ma nasze pełne poparcie. Ja apeluję do wszystkich mieszkańców naszego miasta, młodszych, starszych, wszystkich. Idźcie Państwo na wybory.
Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L. Dzień dobry, Grzegorz Stępień. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Michał Nowak, przewodniczący Platformy Obywatelskiej w Kędzierzynie-Koźlu, a zarazem radny miejski. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie radny, mamy gorący politycznie czas, za nami wybory parlamentarne, już na horyzoncie, już niedługo wybory e, samorządowe. Ja chciałbym wrócić jeszcze historycznie jednak do wyborów parlamentarnych. Czy przetrawiliście już e, to, jaki był ich rezultat? No bo o ile oczywiście wygrana w skali krajowej, no to w Kędzierzynie-Koźlu mam wrażenie, że nie poszło już tak dobrze. No bo po raz kolejny nie będziemy mieli naszego parlamentarzysty właśnie z naszego miasta.
Niewątpliwie brak parlamentarzysty z Kędzierzyna-Koźla jest problemem. My w Platformie ostatni raz parlamentarzystę mieliśmy w tej, w tej kadencji dwa tysiące jedenaście piętnaście, panią poseł Brygidę Kolendę-Łabuś. No niestety kolejne próby nie wychodzą. Paweł Masełko miał bardzo dobry wynik, bo jednak osiem tysięcy głosów to jest w ogóle jeden z lepszych wyników kandydata z Kędzierzyna-Koźla. Natomiast przy tej
Kandydat, który pojawił się na liście, tak nie był pewny jego start do samego, od samego początku i tak naprawdę mówiło się o kimś innym, potem pojawił się Paweł Masełko. Jak wynika z tego bilansu dzisiaj? Może postawiliście jednak na nie tego konia?
no pytanie, na jakiego mielibyśmy postawić, to jest zawsze gdybanie. Ja w historię tak zwaną prawdopodobną czy alternatywną się bawił nie będę. Paweł Masełko był naszym kandydatem. No jest starostą powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego, więc jest na pewno osobą rozpoznawalną. Okazało się, że być może jednak wciąż nie na tyle, żeby przyciągnąć ten elektorat. No, z naszych obliczeń wyniknęło, że Paweł Masełko przyciągnął około połowy wyborców Platformy z Kędzierzyna-Koźla. Ta druga połowa zagłosowała na kandydatów innych, można powiedzieć rozpoznawalnych ogólnopolsko. No nie, nie ma wątpliwości, że na przykład przy Witoldzie Zembaczyńskim, który pojawia się często w mediach ogólnopolskich, w telewizjach informacyjnych, serwisach, no każdy polityk lokalnej rangi będzie, no na, może nie na z góry straconej pozycji, ale jednak będzie miał duży problem, żeby dorównać takiemu kandydatowi rangi ogólnopolskiej.
Efekt niestety jest taki, że nie przebiliśmy się jako drugie miasto w regionie i niestety te kolejne cztery lata już trwająca kadencja bez kędzierzyńskiego posła. No ale teraz najbardziej zajmuje nas kampania przed wyborami samorządowymi, bo tak naprawdę pozostał do nich nieco ponad miesiąc, to już siódmego kwietnia, idziemy do ur wybiera, urny wybierać prezydenta miasta, radnych Rady Miasta. Jak idzie układanie list wyborczych? Bo mm, śledząc jakby informacje, które się pojawiają, no do tej pory jeszcze nie ujawniliście waszych kandydatów.
Tak, nasze listy są w zasadzie gotowe.
Będą oczywiście za kilka dni zaprezentowane. Będziemy mieli też takie, taką można powiedzieć konwencję dla mediów, tak jak to było przy poprzednich wyborach. Pier- tak, pierwszego marca już zobaczymy w Koźlu wszystkich kandydatów i do miasta, i do powiatu z Komitetu Wyborczego Sabiny Nowosielskiej, Koalicja Obywatelska.
Zobaczymy wszystkich na jednej scenie, tak? No i tutaj ponownie postawiliście właśnie na to, aby działać razem politycznie przed tymi wyborami, czyli mamy koalicję Komitetu Lokalnego z waszym komitetem partyjnym. To jest optymalne, jeżeli chodzi o cele, które chcecie uzyskać?
Tak, uważam, że jest to optymalny układ. No przede wszystkim trzeba popatrzeć, jaka jest tutaj z naszego punktu widzenia Platformy Obywatelskiej, jaka jest nasza rola w tym komitecie. Z Platformy Obywatelskiej mamy wiceprezydenta miasta, mamy wiceprzewodniczącą Rady Miasta, jestem przewodniczącym komisji. W powiecie mamy starostę, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu, więc też przewodniczących komisji i to dwóch, więc pełnimy no, bardzo ważne role w tym tutaj układzie władzy, zarówno w mieście, jak i w powiecie. Prawda jest też taka, że Sabina Nowosielska i jej środowisko no zdecydowanie bliżej jest im do tej opcji naszej, a nie do tego rządu, który ustąpił. I to jakby znajduje swój wyraz w tym komitecie wspólnym. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że te pięć lat ostatnich, pięć i pół roku nawet, dowiodło, że ta współpraca się układa. Oczywiście na początku, jak poznawaliśmy się jeszcze z panią prezydent, były tam może i pewne zadrażnienia czy, czy różnice zdań. Natomiast można powiedzieć, dotarliśmy się. W praktyce wszystko to zostało wygładzone i to ostatnie pięć i pół roku w zasadzie bezkonfliktowo, dobra współpraca nas wszystkich. Także kontynuacja jest tutaj oczywista dla mnie.
Poparcie mm, dla kandydatki na prezydenta, dla Sabiny Nowosielskiej, jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską. Platforma Obywatelska nie myślała o wystawieniu swojego kandydata?
Nie, nie myślała. Pani prezydent Sabina Nowosielska ma nasze pełne poparcie. Tyle mogę powiedzieć. Nie myśleliśmy o tym. Być może zaczniemy myśleć o tym, jak pani prezydent skończy swoją kadencję, ale to jest odległa przyszłość.
Mhm. Jak idzie, jak idą rozmowy na temat miejsc na listach? No bo jak wiemy, to jest do pewnego stopnia kluczowe, czy ktoś uzyska mandat, czy nie. Dwa środowiska polityczne, ta konkurencja jest ostra, kto będzie wyżej?
Znaczy zawsze, <laughs> zawsze dyskusje na temat miejsc na listach są burzliwe, wzbudzają pełne, pewne emocje. Ja wcale nie zamierzam ukrywać, że jest inaczej. U nas też pewnie każdy widziałby się na tych miejscach najwyższych czy dających szansę, ale wydaje mi się, że tutaj dialog, tu rola też pani prezydent, która te listy układa, również we, jakby jest pełna współpraca również ze mną, ze środowiskiem Platformy Obywatelskiej, więc no, pomiędzy nami jakichś takich większych zadrażnień, można powiedzieć, nie było. Idziemy w dość podobnym układzie jak w roku dwa tysiące osiemnastym. Pewne osoby rezygnują, pewne osoby są nowe, to naturalne. Jakichś większych konfliktów, myślę, nie było. Znam, jak rozmawiam z kolegami, koleżankami, nie tylko nawet z mojego ugrupowania w województwie, to muszę powiedzieć, tak jak powiedziałem ostatnio na zarządzie regionu Platformy, że my w Kędzierzynie-Koźlu mamy Wersal. To inne miejsca w województwie kłócą się, można powiedzieć, o te miejsca, o różne inne sprawy. My nie.
Polityka miłości w Kędzierzynie-Koźlu. Które, które miejsce wywalczył pan radny w takim razie dla siebie? W Koźlu, w okręgu obejmującym Koźlo, no jak wiemy, tam jest dosyć ostra konkurencja, kilka znanych i rozpoznawalnych nazwisk.
Będę startował z pierwszego miejsca, tak jak w dwa tysiące osiemnastym roku.
Czyli miejsce biorące, niemalże można powiedzieć, że pewne miejsce w Radzie przyszłej.
No, nikt tego nie daje za darmo. To nie jest tak, że miejsca decydują o tym, kto wejdzie do rady. Decyduje czysty wynik wyborczy, więc to nie jest tak, że będę miał sto głosów i na przykład mam coś zagwarantowane. Muszę walczyć tak jak każdy.
Długa kadencja, tak jak pan sam przed chwilą powiedział, pięć i pół roku. Czym chce pan przekonać jako radny swoich wyborców, żeby po raz kolejny panu zaufali, żeby po raz kolejny powierzyli mandat? Może chce się pan czymś pochwalić, co udało się panu dokonać osobiście podczas tej kadencji?
Znaczy na pewno każdy radny ma jakby swoje dokonania, to co zrobił. Ja w zasadzie mogę się nawet dwoma kadencjami chwalić, bo radnym jestem od dwa tysiące czternastego roku. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o takie inwestycje infrastrukturalne, to wspomnę tylko o takim olbrzymim projekcie przebudowy ulic Krasińskiego, Kadetów i Staffa oraz parkingu przy przedszkolu przy ulicy Filtrowej. To jest rzecz, za którą można powiedzieć zabrałem się, jak tylko zostałem radnym. Nawet mi nie wierzono, że zdołam tego dokonać, bo to wielomilionowy projekt, a projektu jeszcze wtedy nie było. Udało się zarówno zrobić projekt techniczny, jak i tą inwestycję jeszcze w poprzedniej kadencji rozpocząć, a w tej kadencji szczęśliwie ją zakończyć i dzisiaj już nawet z pewnymi poprawkami, bo w miarę użytkowania na przykład na kadetów było postulat miejsc parkingowych, na Staffa, progów zwalniających, ale ta inwestycja służy mieszkańcom. Bardzo jestem zadowolony z takiego projektu, z którego można powiedzieć sztandarowego mojego, czyli ścieżki rowerowe. No nie ulega wątpliwości, że to z objęciem rządów przez Sabinę Nowosielską i, i naszą opcję te ścieżki zaczęły być budowane i bardzo wiele projektów jest jeszcze tych ścieżek, chociażby włączenie Koźla, Kłodnicy w ten system ścieżek rowerowych. Udało się wyasfaltować ścieżkę na Wale. No to było trudne, bo jakby była taka, takie było przeświadczenie, że no ta ścieżka już tam jest w standardzie jakim jest, ale to budujmy coś nowego. No jednak tu wielki udział też samych rowerzystów, którzy apelowali do pani prezydent. To ją ostatecznie przekonało, żeby tam jednak asfalt położyć.
Jak już jesteśmy w temacie ścieżek rowerowych, panie radny, temat kozielski. Kiedy połączenie dworca Kozielskiego z Większycami po zlikwidowanej linii kolejowej? No bo jak wiemy, gminy wiejskie zrealizowały duże inwestycje, tam jest piętnastokilometrowa ścieżka. Brakuje tego niewielkiego, może kilometrowego odcinka z Koźla do Większyc, który by tak naprawdę wypełnił tą trasę i sprawił, że byłaby ona dużo bardziej atrakcyjna i to w takim ujęciu nawet chyba regionalnym, albo nawet i ponad.
Tak. P K P jest trudnym partnerem, to jakby każdy samorząd wie. Przy okazji budowy tej ścieżki szlakiem kolejowym z subregionu został przejęty ten trakt kolejowy, no, na którym ścieżka już jest. Ten fragment od ulicy Chrobrego w Koźlu do dworca nie został wtedy przejęty. Miasto prowadzi rozmowy trudne z polskimi kolejami państwowymi, natomiast mam nadzieję, że teraz te zmiany, no, słyszymy, że w spółkach kolejowych są całe rady nadzorcze wymieniane. Mam nadzieję, że teraz ten, ten proces przyspieszy, przejmiemy to torowisko i wspólnie z Reńską Wsią, bo to jest jakby pogranicze Reńskiej Wsi i Kędzierzyna-Koźla, to wybudujemy. Ja tylko jeszcze dodam, że prawdopodobnie bardzo szybko zostanie zbudowane połączenie samego miasta z tą ścieżką. Ścieżka wzdłuż ulicy Chrobrego, będzie też przedłużenie ulicy Przytulnej, co osiedle Zachód w Koźlu połączy z tym. Także otwieramy ten piękny trakt również dla mieszkańców Kędzierzyna-Koźla.
Wróćmy niestety z tej podróży rowerowej ponownie na grunt lokalny, do lokalnej polityki. Sabina Nowosielska, kandydat na prezydenta Kędzierzyna-Koźla. No to są te wybory, które najbardziej przemawiają do wyobraźni mieszkańców. Tak naprawdę prezydent w obecnym ustroju ma bardzo dużą władzę, jeśli chodzi o bieżące zarządzanie miastem. Sabina Nowosielska i tak naprawdę do niedawna jeszcze na tej liście nie było żadnych kandydatów. Teraz pojawił się Marek Piasecki. Obawiacie się tej konkurencji ze strony właśnie Marka Piaseckiego, radnego miejskiego niezależnego, a może gdzieś w zanadrzu jest jeszcze ktoś inny, kto wystartuje w tych wyborach? Co na ten temat wiecie, no i jak się do tego przygotowujecie?
No, z tych przecieków, które są, no to poza panem Piaseckim, który już ogłosił start, No, Prawo i Sprawiedliwość ma problem z wyłonieniem kandydata, tam za bardzo nikt nie chce startować. Słyszy się, tak, słyszy się, że pani przewodnicząca Katarzyna Kukolka-Bogocz będzie tym kandydatem.
Ciągle nie poznaliśmy nazwiska, tak?
Z S L D słyszymy o panu Krzysztofie Ważnym. No zobaczymy. Oficjalnym kandydatem jest pan Marek Piasecki. Muszę przyznać, że trochę mnie zdziwił ten fakt. Były takie plotki, że on w ogóle nie wystawi komitetu, co byłoby w zasadzie, patrząc na jego aktywność przez te pięć i pół roku w Radzie, no nie zdziwiłoby mnie to. Pan Piasecki szedł...
Chce pan powiedzieć, że była niska aktywność pana radnego Piaseckiego w Radzie?
No myślę, że wysoka nie była. Pan Piasecki przede wszystkim szedł do wyborów z hasłem chcemy czystego powietrza, po czym w ogóle nawet nie wszedł do komisji, która się tym w Radzie Miasta zajmuje i nic w tym temacie nie robił. W zasadzie jeśli chodzi o jego aktywność, jeśli w ogóle na sesji był, to specjalnie nie zabierał głosu w ważnych sprawach dla miasta. To już jego koledzy radni Chudomięt czy, czy Jacek Król byli bardziej aktywni. Z takich inicjatyw pana Piaseckiego to ja sobie przypominam tylko tą uchwałę o ulgach dla przedsiębiorców w czasie kowida. Ważna, potrzebna, ale no jedna z nielicznych. No przede wszystkim ja chciałbym też troszkę zaprotestować przeciwko temu stwierdzeniu radny niezależny. To nie jest tak, że my jesteśmy polityczni, a pan...
Taka jest formalna nazwa klubu w Radzie, któremu, któremu przewodniczy pan Piasecki.
No tak, to tak samo, tak samo niezależny i apolityczny jest <laughs> nasz klub, można powiedzieć. Pan Piasecki był powiązany ze środowiskiem Kukiz piętnaście, a nie tak dawno przecież zbliżył się do Konfederacji. Organizował parę miesięcy temu spotkanie z panem Skalikiem w swojej restauracji. Z panem Skalikiem, który, przypomnę, jest jedną z, jednym z ważniejszych współpracowników osławionego posła Grzegorza Brauna, więc wydaje mi się, że no, tego typu środowiska, czy kandydaci powiązani z tymi środowiskami, no w Kędzierzynie-Koźlu, którego mieszkańcy no jednak mają inne poglądy, nie takie radykalne czy brunatne, no nie ma jakichś większych szans, no ale zobaczymy.
Pan Piasecki rzeczywiście powiązany z tymi środowiskami, tego nie da się ukryć, chociażby właśnie śledząc mm, wydarzenia polityczne, które organizował właśnie z udziałem tego mm, polityków z tej strony sceny naszej politycznej. No natomiast jego start kampanii póki co energiczny, zapowiada dalsze działania. Pierwsza tura, druga tura, jak pan przewiduje, jeżeli chodzi o wybory prezydenta miasta?
Ja myślę, myślę, że pani prezydent Sabina Nowosielska wygra w pierwszej turze. Postawiłbym na to sporą sumę pieniędzy.
Panie radny, jakie cele na tą kadencję? Tak naprawdę mamy dwie kadencje pani prezydent Sabiny Nowosielskiej, teraz będzie trzecia, pięcioletnia. Co uważa pan za główny priorytet, jeśli chodzi o mm, drogę, którą powinno podążać nasze miasto? Co my musimy dużego załatwić w ciągu tych kolejnych lat?
Trzeba kontynuować to, co udało się zrobić, czyli rozwój lokalnej gospodarki, rozwój przedsiębiorczości. To się w dużej mierze udało, bo nie tak dawno otwieraliśmy chociażby zakład M K, zakład Eko-Okien ogromny, właśnie nabór pracowników trwa. Także to są na pewno sukcesy. Przez wiele lat to pole południowe, można powiedzieć, stało odłogiem. Teraz wreszcie coś się w tym temacie ruszyło. My musimy zapewnić oczywiście tym przedsiębiorcom odpowiednią infrastrukturę i tutaj bardzo fajnie, że mamy już obwodnicę północną wreszcie. Teraz musimy dokończyć na pewno budowę łącznika, spiąć jeszcze do końca te wszystkie finanse, formalności z tym związane. Również musimy dalej, dalej robić to, co robiliśmy, czyli infrastrukturę miejską remontować. No chociażby w moim okręgu mamy do dokończenia remont rynku, mamy do dokończenia remont ulicy Zamkowej, gdzie wielu mieszkańców, można powiedzieć, tonie w błocie, chodząc tamtędy.
To wszystko sprawi, że mieszkańcy, ludzie młodzi przestaną uciekać z Kędzierzyna-Koźla. No widzimy te dane publikowane statystyczne, jeśli chodzi o liczbę mieszkańców i ona dramatycznie spada z roku na rok. To są tysiące ludzi, którzy tak naprawdę y, przestali funkcjonować w naszym mieście. To, o czym Pan mówi, to jest recepta na to, żeby zatrzymać ten spadek, a być może spowodować, że pojawią się nowi mieszkańcy?
Miejsca pracy to jest sprawa podstawowa. Drugą rzeczą to są mieszkania. Ja się cieszę oczywiście, że tutaj deweloperzy coraz więcej budują w naszym mieście, ale to nie jest jedyne rozwiązanie tego problemu. No musimy dalej remontować przede wszystkim pustostany, uwalniać zasób miejski, ten, który jest do uwolnienia, ale oczywiście wiążę też nadzieję z tym budownictwem, można powiedzieć, firmowanym przez państwo. No, ten społeczna inicjatywa mieszkaniowa S I M.
Uczestniczymy w tym, no ale chyba nic się nie dzieje w temacie budowy nowego bloku.
Tak. No dlatego, dlatego, no ja byłem zresztą w zespołach, które pani prezydent powoływała chociażby do tych jeszcze wcześniejszych programów przez poprzedni rząd ogłaszanych. Wytypowaliśmy miejsce, wytypowaliśmy jakby wszystko, złożyliśmy wniosek i nic się w tym temacie nie działo, więc tutaj musimy powiązać te programy państwowe z realiami lokalnymi. Musimy też postawić na to budownictwo, można powiedzieć, społeczne, być może na wynajem. Różne są teraz koncepcje w rządzie. Musimy jakby nadstawiać ucha do tego, co się dzieje w Warszawie i jak najszybciej z tego skorzystać, oby z lepszym skutkiem niż z tych programów PiSu, które pozostały w dużej mierze na papierze.
No wygląda na to, że, taką, że ta kadencja zbliżająca się no jednak będzie dużo bardziej komfortowa niż ta, które mieliśmy, bo tutaj jakby władza w naszym mieście nie była z tego samego obozu co władza państwowa. Jak wiadomo, miało to różne, nie zawsze dobre skutki dla naszego miasta. Teraz chyba będziecie dogadywać się z górą bez żadnych problemów. Natomiast same wybory, panie radny, święto demokracji lokalnej. Jak zachęcić ludzi, żeby poszli głosować?
No mi się wydaje, że ta frekwencja, która była piętnastego października, siedemdziesiąt pięć procent, musimy walczyć z całych sił, żeby tych ludzi, którzy wtedy poszli do urn, którzy stali w kolejkach, czasem tak, tak.
Młodych ludzi zaznaczmy, no bo tutaj fenomen mhm. podczas tych wyborów, o których mówimy, czyli udało się zmobilizować młodych ludzi, żeby poszli zagłosować, no i dlatego ten wynik jest taki, a nie inny.
Musimy ich przekonać, że nie tylko władza ta, która jest w Warszawie, ma wpływ na ich życie. Oczywiście, jeśli chodzi o tematy te tak zwane modne, in vitro, aborcja, światopoglądowe, czy właśnie tych programów, o których mówiłem, Warszawa jest kluczowa, ale tam, gdzie to, gdzie na przykład zbudujemy chodnik, którą ulicę wyremontujemy, którą ścieżkę rowerową, przedszkola, szkoły, to wszystko jest załatwiane tutaj na miejscu. Więc ja apeluję do wszystkich mieszkańców naszego miasta, młodszych, starszych, wszystkich. Idźcie Państwo na wybory, ponieważ do tego, co zrobiliśmy piętnastego października, musimy zrobić kolejny krok. Tu, lokalnie. Decydujmy o sobie.
I tu stawiamy kropkę. Ja dziękuję panu bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem był Michał Nowak, przewodniczący Platformy Obywatelskiej w Kędzierzynie-Koźlu, radny miejski, no i kandydat w nadchodzących wyborach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na wybory.